I was born to fuel this fire, yeah. Hold my breath and look up higher.
Cieszę się, że koła naukowe miały możliwość zaprezentowania się, pokazania, opowiedzenia, czym się zajmują.
I won't let go. I was born to take it to the limit, yeah. Unbreakable, unstoppable. I push to the edge and take it all. I'm born to be.
W trakcie szóstego Dnia Bezpieczeństwa odbywała się również zbiórka dla osoby, która potrzebuje wsparcia naszego finansowego.
Unshakable, unstoppable. I push to the edge and take it all. Take it all. Born to be untamable. Go right to the edge and never fall.
Pan co? Inicjatywa sama była sama w sobie super i podczas wykładu późniejszego, po całej zabawie, tak mogę to nazwać, nauczyłem się dużo takich rzeczy, na przykład jak używać w sytuacji kryzysowej przedmiotów codziennego użytku, prawda?
Take it all.
Co najważniejsze, jestem bardzo zaskoczona, ale bardzo się cieszę, że takie ćwiczenia ze szkolenia związane z zagrożeniem życia i zdrowia się odbyło, bo i wykładowcy, i nasi studenci zdążyli się zorientować, jak działają, chociażby w sytuacji sztucznej, ale jak działają, kiedy pojawia się zagrożenie.
Take it all.